To, jak stoisz, patrzysz i gestykulujesz, decyduje o twoim autorytecie i wpływie. Chcesz wzbudzać szacunek i zaufanie? Zacznij od postawy. Stań prosto, ramiona do tyłu. To jasny sygnał pewności siebie i kontroli. Ćwiczenie. Codziennie przez dwa minuty stań przed lustrem, wyprostuj się, unieś brodę i patrz sobie w oczy z determinacją. Trenuj mocny, spokojny uścisk dłoni. Bez niego tracisz na wiarygodności i sile przekazu. Praktyka. Przywitaj się z pięciu osobami dziennie, skupiając się na uścisku i kontakcie wzrokowym, który buduje relacje. Mimika. Uśmiechaj się świadomie. Uśmiech buduje zaufanie, ale sztuczność odstrasza i osłabia przekaz. Przykład. Podczas spotkania zespołu uśmiechnij się naturalnie, ale nie zapominaj o skupionym, pewnym spojrzeniu, które pokazuje twoje zaangażowanie i autorytet. Gesty? Unikaj nerwowego machania rękami, które rozprasza i osłabia przekaz. Zamiast tego wykonuj spokojne, otwarte gesty dłonią. Pokazujesz otwartość, kontrolę i pewność siebie. Chcesz być liderem, którego się słucha i szanuje? Komunikuj się całym sobą. Zastosuj te ćwiczenia codziennie i obserwuj, jak zmienia się odbiór twojej osoby. Działaj od dziś, nie czekaj, polub i obserwuj po więcej konkretnych wskazówek.